Cześć Wam. Ruszamy zatem z ogrodzeniem, ale zanim zaczniemy robić cokolwiek, to tutaj robimy lekki unboxing, słuchajcie. Mamy taki oto sprzęt. Betoniarka.
Zarobiony jestem.
Super, świetna marka od wszystkiego Kraft&Dele, model JS200L. Te 200L to, że niby 200 litrów, ale to oczywiście to jest ściema, bo 200 litrów to ma cały baniak, a normalnie można namieszać w nim maksymalnie 125, a ile się da namieszać, to zobaczymy. Tymczasem zobaczmy, co tam w środku siedzi tego baniaka. O, miskę bigosu można nagotować normalnie. Dzień dobry. Tak, mamy jeden kawałek kotła. O. Złap tam kamerzysta. Wyciągniemy to. No, także zobaczmy, co tutaj jest. Kółka. Jak myślisz, potrzebna będzie instrukcja, żeby to poskładać? Czy damy radę bez?
Nie, pewnie nie.
Co?
Damy bez.
Damy radę bez? No zobaczymy. Patrz, panie kierowniku. Jest kierownica. Tutaj są mieszadła. Powiem tak. No całkiem nie jest to z jakiejś papierowej blaszki. Zobaczymy. Wygląda to całkiem solidnie.
Mamy zestaw śrub. A tu mamy cięgno do zwalniania bębna maszyny losującej. No i to na razie zostawimy sobie tutaj. Jest instrukcja obsługi. Także nawet po polsku, słuchajcie, to już jest sukces. Dobra, czytamy te gadżety i się bierzemy za składanie. Zmontowane aparatura. Oczywiście musiały być przeboje po drodze. Znaczy tak, po pierwsze. Pierwsze wrażenie jest takie, że to jest całkiem, jest, że tak powiem, solidny sprzęt. Gruba blacha. Tutaj jest żeliwna jest ta zębatka. Wygląda ok. Natomiast i całkiem dobrze się składa. Tylko że składacze byli tacy trochę, że tak powiem, no marni, bo albo to instrukcję trzeba potrafić czytać. Tak, dwa słowa co do instrukcji. No nie jest to instrukcja z Ikei. Schemat złożenia w instrukcji tej całej betoniarki to jest, no trzeba mieć mikroskop, żeby tam cokolwiek w nim zobaczyć. Więc było parę pomyłek po drodze. Pomyłka numer 1 była taka, że te kółka i ta stopa były założone odwrotnie i się zastanawiałem, jak do cholery zamontować ten hamulec od tego, od bębna. No i bym go pewnie nie zamontował, bo tak jak mówię, odwrotnie to wszystko było, więc trzeba było wziąć, zdemontować górę, bęben, zamienić to miejscami i złożyć. Dobra, było złożone. Dalej się głowie, jak zamontować to ustrojstwo. No, tu jest taki ten, tutaj zawleczka i przejście. No i musi być zdemontowana ta noga. Dopiero ten płaskownik tu może wejść i dopiero potem w kolejności następnej może zamontować tę nogę, bo inaczej on nie wejdzie tutaj przez to. No i to takie tylko niespodzianki były po drodze, a tak poza tym, no to cóż. Betoniarka złożona, nawet działa.
No. No i tyle, no i będziemy ją testować zaraz w boju. Więc jak to działa, jak kręci, ile tego betonu da się w nie wrzucić, to Wam powiem za chwilę, jak już się przetestujemy. Chwila minęła, przynajmniej dla Was. W tej betoniarce to były jakieś 2 dni pracy. Ile z 5-6 betoniarek może zostało ukręconych. No i co mogę powiedzieć? No, jak na razie chyba daje radę. Tak przykładowo kręciłem takie worki 20-kilowe i jak w taki worek się załadowało, czyli 20 kg cementu, 12 litrów wody, 5 wiader pospółki. Tu mam taki właśnie piasek ze żwirem, więc tu już nie trzeba było osobno mieszać. To na takie proporcje spokojnie sobie dawała radę. Więcej już by było ciężko. Jakby były na przykład większe worki, to pewnie już trzeba by było sobie jakoś to dzielić, bo ta betoniarka musi chodzić, żeby kręciło sensownie, musi chodzić w takiej pozycji. To wtedy ten beton miesza. No i tutaj już w tych proporcjach, o których mówiłem, to zaprawa jest prawie pod sam tutaj już korek. Trochę więcej by było, to już by zaczęło wywalać, bo jak się oczywiście można podnieść wyżej na kolejny stopień, ale na kolejnym stopniu to już ona sobie praktycznie leży, się nie miesza. Leży tam sobie na dole ładnie, betoniarka się kręci, to się kręci razem z tą betoniarką. Nie ma sensu, nie daje rady zupełnie. Więc także stąd też jakby te 200 litrów to tego samego baniaka, no to chyba tylko po to, żeby podnieść ognisko pod spodem, rozpalić i kapuśniaku nagotować. Bo na pewno to nie będzie 200 litrów efektywnie ukręcenia betonu. Beton może się kręcić w tej pozycji.
O, w tej pozycji. To jest maks, taka pozycja, w której może się beton kręcić i na ten 20-kilogramowy worek to spokojnie sobie daje radę. Jak długo będzie dawało radę? No nie wiem, zobaczymy. No to wszystko, sama żelastwo wygląda całkiem solidnie. Tutaj jakby nie mam tutaj do czego się przyczepić. Wszystko zależy od żywotności silnika. Tego nie sprawdzę. To się okaże po jakimś dłuższym czasie. Co jest, na co trzeba uważać, no ale to pewnie każdy taki sprzęt tak ma. Jak się ją załaduje konkretnie i będzie w tej pozycji, no to trzeba ostro, bo jednak ta waga całego tego materiału ciągnie w dół. Jak się odblokowuje, to od razu leci, także jest no ciężko, trzeba naprawdę się przyłożyć ostro, żeby to przegiąć. Przeszło, no ale to jakby nie mam za dużo doświadczenia, żeby mieć jakieś porównanie. No i tyle, słuchajcie. 1100 zł z Allegro, razem z transportem. Cena wydaje się za taki sprzęt, myślę, że całkiem, całkiem sensowna. Jak się będzie sprawowała, to się okaże w nadchodzących miesiącach i pewnie latach. A jak na razie myślę, że jest ok. Cóż, cześć.